Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzisiaj jestem z moim bratem Wiktorem i dzisiaj otworzymy labubu, którego przebierzemy za Mikołaja. Zobaczcie, tutaj jest strój świętego Mikołaja. Tak się prezentuje. A labubu mamy z serii Exciting Macarons. I Wiktorku, którego chciałbyś trafić?
O tego bardziej.
Najbardziej Wiktor chciałby trafić niebieskiego, a ja bym najbardziej chciała trafić tego zielonego, bo wtedy mógłby być Grinchem, albo tego beżowego Soy Milk, bo też jest bardzo ładny i pasowałby. Więc nie przedłużając, otwieramy. Tutaj ci napocznę. Dasz radę?
Tak.
Poczekaj. O, dobra. Wiktor pociąga. Ja ci pomogę. Dobra, możesz rozerwać w sumie. Pudełko nie jest ważne. Okej, Wiktorek otwiera. Okej, pokaż saszetkę. Oj. Tak się prezentuje saszetka. O, i tutaj jest jeszcze oczywiście sekrety. Uwaga, Wiktorku, otwieramy. Pociągaj tutaj. Ja zamykam oczy. Myślę, że tu się finalnie trafi różowy albo sekretny. Wiktor! To jest ten, którego chciałeś!
To niebieski!
Tak! Trafił się dla Wiktora, popatrzcie, niebieski, czyli Sea Salt Coconut. Tak on się <laughs> prezentuje. Zobaczcie. Tak się prezentuje. Od razu ma już tutaj zawieszkę. O, tak wygląda. Proszę bardzo. I teraz będziemy go... Jaki on jest w ogóle puchaty, milusi. I teraz będziemy go przebierać w strój świętego Mikołaja. Jeśli potrzebujesz korepetycji z matematyki, wypróbuj aplikację Matwise, a z kodem Nelicja masz 20% zniżki na pierwsze 3 miesiące. Więc otwieramy. I co my tutaj mamy? Wow!
Wow.
Wow!
Wow.
Oczywiście czapka Mikołaja. Wiadomo, zobaczcie, jest mała, duża. Nie ciągnij, Wiktorku, bo się może rozerwać. Tutaj jest kubraczek, marynarka, bluza. I zobaczcie, tutaj jest ale słodkie laska, choinka. Tutaj jakiś worek świętego Mikołaja i pierniczek. I jeszcze tutaj pasek. I mamy spodnie tutaj. Więc najpierw mu spodnie nałożymy.
Dobrze.
Ja mu nałożę spodnie.
Ale zobaczcie, jak śmiesznie wygląda. Jakby miał takie majtki czerwone. Ale śmieszny kontrast jest, bo czerwony z niebieskim. Tylko tutaj mu tą metkę schowam, żeby mu nie wystawała metka. Okej, teraz nakładamy tutaj górę, czyli tą bluzę. O, cyk. Czekajcie, bo tu jest pas Mikołaja. Tak się prezentuje. Już mu nałożyłam ten pasek. Tutaj ładnie naciągnęłam. Zobaczcie, popatrzcie. Tak się prezentuje. I Wiktor nałoży czapkę. Nakładaj czapkę, bo czapka jest najważniejsza. Tylko o tak ładnie, żeby nie było widać szwu. Dawaj, spróbuj. <laughs> Dasz radę? Okej, ale zobaczcie, jaki fajny. Poczekaj. O, cyk. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Ma taką czapkę jak Wiktor. Zobaczcie, normalnie. Taka sama, tylko że w mini wersji. Ale fajnie wygląda ubrany. Mega do niego pasuje. Fajny kontrast jest pomiędzy tym niebieskim a czerwonym. Tutaj ma, co to jest, Wiktorku?
To jest laska cukrowa.
Tak, tu jest laska cukrowa. Co tutaj jest?
To jest pierniczka.
Choinka. No, pierniczek, choinka. Tutaj jest worek Świętego Mikołaja
I drugi pierniczek.
i drugi pierniczek. Tak się jeszcze pokażę Wam, jak wygląda z tyłu. Tylko tu mi się trochę pas ten zawinął. Ale trudno. O, poprawię. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Jeszcze Wam pokażę. O, tylko chcę przemienić. Bo żeby tutaj ładnie było ten. Tak wygląda z tyłu, ale fajnie, jakie ma stópki. I tak się prezentuje, tylko o, stópka mu się odwróciła. Mega fajnie wygląda, słodko. Proszę, Wiktorku. Pokaż dla widzów i powiedz, na ile oceniasz strój.
Świętego Mikołaja.
Świętego Mikołaja. Podoba Ci się strój?
Tak.
No fajny jest. Podoba Ci się labubu?
Tak.
No to najważniejsze, że się dla Wiktorka podoba. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie, czy chcecie więcej filmików z Wiktorkiem. Tak się prezentuje labubu. Wygląda mega uroczo i śmiesznie. I się z Wami żegnamy. Buziaki!